Często przychodzą do mnie pacjenci, skarżąc się na bóle w obrębie pośladka. Najlepiej w tej sytuacji udać się do fizjoterapeuty lub lekarza. Ale jeśli nie ma takiej możliwości, bóle nie promieniują do nogi i nie zaczynają się w kręgosłupie lędźwiowym, możecie zastosować zaproponowane przeze mnie ćwiczenie. Zaczniemy od leżenia na plecach. Ustalmy, że chorą nogą będzie noga lewa. Zakładacie lewą nogę na prawą, chwytacie za prawą nogę i przyciągacie delikatnie do siebie. W ten sposób rozciągamy mięsień gruszkowaty oraz pozostałe mięśnie pośladkowe. Rozluźniamy ten obszar. Możemy dodać pracę tych mięśni, czyli pchamy teraz lewą nogą na prawą nogę, napinamy mięśnie, rozluźniamy i przyciągamy jeszcze bardziej. Ponownie wykonujemy to ćwiczenie. Pchamy nogą lewą na prawą, rozluźniamy i przyciągamy jeszcze bardziej. Ciągnięcie nie ma być duże, jedynie delikatne w obrębie pośladka. Trzymamy tak około 30 sekund w tej pozycji i rozluźniamy. Możemy też zastosować ćwiczenie stabilizujące staw krzyżowo-biodrowy, gdyż czasami z niego pochodzą bóle. Unosimy lewą nogę pod kątem prostym, obejmujemy ją dwoma rękami i pchamy kolanem na dłonie, nie pozwalając przesunąć go dalej. I trzymamy 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźniamy. Przy tym ćwiczeniu powinniśmy czuć od razu znaczną ulgę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 i rozluźniamy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10 i rozluźniamy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Rozluźniamy. Mięśnie pośladkowe i mięsień gruszkowaty możemy również rozciągać w siadzie bokiem.
Lewa noga wędruje do przodu, prawa prosta do tyłu, lewa zgięta i przenosimy ciężar ciała do przodu. W taki sposób, żeby czuć rozciąganie na pośladku i na lewym udzie. Nie chcemy, żeby one było zbyt mocne, jedynie delikatne, więc dozujemy siłę poprzez przechylanie się do przodu i odpuszczanie unoszeniem się do góry. Trzymamy pozycję około 30 sekund. Oddychamy głęboko, przy wydechu staramy się rozluźniać mięśnie. Przy wydechu możemy lekko pochylać się do przodu. Na napięcie pośladka ma również wpływ pasmo biodrowo-piszczelowe. Dlatego pokażę, jak je rozluźniać z użyciem rollera. Przyjęliśmy, że lewa noga jest naszą chorą, więc opieramy się na lewej ręce. Roller podkładamy mniej więcej na wysokości kolana. Prawa ręka wędruje do przodu, prawa noga wędruje do przodu i przenosimy ciężar ciała w dół. Większość ciężaru ciała jest oparta na rollerze. Dozujemy sobie obciążenie, tak żeby też za mocnego bólu nie było. Możemy rękę unieść do góry. Sprawdzamy, w jakim miejscu jest największy ból. Jeśli odczujemy w jednym miejscu ból, możemy delikatne ruchy w tym miejscu wykonywać. Do wykonania następnych ćwiczeń potrzebna nam będzie kanapa.
Jeśli
Bolesnym pośladkiem jest lewy, to kładziemy się tak, żeby prawa noga była nieco poza krawędzią kanapy. Prostujemy lewą nogę. Prawą zginamy pod kątem prostym. W stawie biodrowym staramy się, żeby pośladek spoczywał na dole i kierujemy ruch naszej nogi w dół do podłogi, wciskając ją za kolano w dół. I robimy ten ruch pulsacyjnie. Wciskamy, rozluźniamy, wciskamy, rozluźniamy, wciskamy, rozluźniamy, wciskamy, rozluźniamy.
Pracujemy w dół, rozluźnienie, w dół, rozluźnienie, w dół, rozluźnienie, w dół, rozluźnienie. To ćwiczenie powtarzamy około 10 razy.
Ma to na celu zmobilizować nasz prawy staw krzyżowo-biodrowy, gdyż czasami zdarza się tak, że bóle w lewym pośladku są powodowane unieruchomieniem naszego prawego stawu krzyżowo-biodrowego. Następne ćwiczenie będzie miało na celu wzmocnienie mięśnia gruszkowatego i poprawienie jego ukrwienia. Jeśli on będzie za słaby i będzie za mało krwi w nim, to nadal możemy mieć ból w pośladku. Przejdziemy teraz do leżenia na brzuchu, tak żeby lewa zgięta noga wystawała poniżej krawędzi łóżka. Kładziemy się na brzuchu, zginamy nogę, zakładamy ją mniej więcej na wysokości stawu kolanowego, opuszczamy ją w dół. Pilnujemy, żeby całość ciała była ustabilizowana na kanapie. Możemy się chwycić rękami obok kanapy, spuszczamy nogę w dół i unosimy do góry z lekką rotacją miednicy. Noga w dół i do góry z lekką rotacją miednicy. Mięsień gruszkowaty jest rotatorem zewnętrznym stawu biodrowego, więc w ten sposób, unosząc i rotując biodro na zewnątrz, aktywujemy jego pracę. To nie jest łatwe ćwiczenie, szybko poczujecie ten mięsień, ja już go troszkę czuję. Całość powtarzamy około 10 razy. Ruch ma być powolny, kolano chwilkę utrzymujemy u góry i odpuszczamy w dół.
Mam nadzieję, że ten filmik Wam się przydał. Jednak zalecam konsultację z fizjoterapeutą albo lekarzem, jeśli bóle utrzymują się nadal.